Cześć! Wiele z Was prosiło mnie o drugą część filmu, jeśli chodzi o hemoroidy, o moje doświadczenia i o to, jak moim zdaniem powinno się nim zapobiegać, bo jednak trudny temat, a wbrew pozorom bardzo często spotykany, wiele osób ma z tym problem i ja sama się zdziwiłam, jak wiele z Was się z tym boryka i tak naprawdę nie wie, co ma zrobić. Także przechodzę do Was, ja już przeszłam spokojnie kilkumiesięczną tutaj walkę z tym, więc będzie trochę merytorycznie, trochę z uśmiechem, a trochę tak po prostu od serca ode mnie. Także zapraszam do oglądania, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, żeby było mi miło, żebyście mnie motywowali, bo może nagram jeszcze trzecią część filmu o hemoroidach, także zapraszam. Przedstawię Wam teraz kilka faktów, które są oczywiście promowane tutaj przez specjalistów, a za chwilę opowiem Wam, co się u mnie sprawdza w praktyce, tak po prostu w życiu codziennym, co jesteśmy w stanie zrobić, a czego nie. Mówi się, że nie powinno robić się nasiadówek, takich naparów, czyli siedzimy nad miską i tam jest jakaś mieszanka i taka nasiadówka, nie? Żeby po prostu leczyć te hemoroidy. Wtedy, kiedy występuje krwawienie, czyli to, o czym mówiłam Wam w pierwszej części. Woda w tych nasiadówkach nie powinna być również gorąca, czyli taki wrzątek. Może być ciepła, ale nigdy nie gorąca. Powinno się usprawniać perystaltykę naszych jelit, dzięki czemu, sama się dziwię, dzięki niesiedzeniu długo na toalecie, ponieważ ta pozycja taka w sumie nienaturalna powoduje ucisk tej żyły, która jest wokół odbytu. Nie powinno się używać kolorowego, ani żadnego zapachowego, ani takiego twardego papieru toaletowego, ponieważ on powoduje podrażnienia. Powinno się dużo ćwiczyć, regularnie ćwiczyć, chodzić, uprawiać jakieś gimnastyki, no i generalnie po prostu się ruszać, a nie tylko siedzieć na tyłku. Trzeba pić bardzo dużo wody, przynajmniej 2 litry dziennie. Nie wolno używać bardzo takich ostrych przypraw, generalnie mniej przypraw, więcej takich naturalnych produktów i przede wszystkim dużo, dużo błonnika w naszej diecie. To mówią specjaliści, to zalecają specjaliści, a u mnie w takim codziennym życiu i coś, co możemy przede wszystkim zrobić łatwo i szybko, to jest tak, faktycznie zgadzam się z dużą ilością picia wody, bardzo dużo, przynajmniej 1,5 litra to jest takie naprawdę minimum, a powiedzmy optimum 2 litry, w ogóle świetnie, ale wiadomo, że nie zawsze mamy po prostu czas na to, by spożyć te 2 litry płynów dziennie, bo to jest naprawdę dość dużo, licząc nawet te szklanki spożywane w ciągu dnia, musimy pamiętać, żeby były regularne, żeby tego wszystkiego nie wysikać od razu, żeby nie spożyć zbyt dużo, więc regularnie, po troszeczkę, ale często, no i przede wszystkim te 1,5 litra to jest takie naprawdę minimum, które ja zalecam i które ja też spożywam i to naprawdę bardzo dużo zmienia. Kolejnym bardzo fajnym argumentem jest picie wody rano, na czczo, po wstaniu. Pierwsze co to tak, budzimy się, szklaneczka, hop i od razu po prostu wszystko się tam <laughs> reguluje, naprawdę zaczyna inaczej pracować i od razu Ma się wrażenie, że po prostu chcemy skorzystać z toalety. Dużo błonnika, z tym też się zgodzę. Owsianki, warzywa, bardzo dużo warzyw i generalnie produktów bogatych w błonnik to naprawdę świetnie działa i działa to tylko niestety na dłuższą metę, czyli nie, że dzisiaj sobie zjemy i oczekujemy efektów na kolejne pół roku, tylko musimy regularnie spożywać błonnik, a na pewno opłaci się i popłaci i będzie to przynosiło zyski i efekty. Także spożywamy błonnik od dzisiaj, od obejrzenia tego filmu regularnie, a zobaczycie poprawę. Następnie kolejnym argumentem, tutaj będzie chyba najbardziej kontrowersyjny i wiem, że będzie dla Was on kontrowersyjny, to jest temat wypróżniania. Jak należy się wypróżniać, żeby ta pozycja była naturalna, żeby była najbardziej zbliżona do tej takiej anatomicznej. Otóż nie siedząc na toalecie, tylko niestety, jeśli już chcemy skorzystać z toalety, to po prostu stajemy nad toaletą i robimy to w pozycji takiej na wpół stojącej. Czyli tak, jak ludzie pierwotni korzystali jakby i załatwiali swoje potrzeby fizjologiczne na dworze i na zewnątrz. Możemy to nawet przyrównać sobie do kota. Czy kot jak korzysta z kuwety i sika, to praktycznie siada na żwirku, ale jak wypróżnia się z tej drugiej strony, to co? Unosi się na nogach i robi to z pozycji takiej na wpół stojącej, nie? I tak samo człowiek, nie wolno siadać na toalecie. I same te taborety, co są pod nogi, jeżeli już ktoś ma wielki problem, żeby nawet troszeczkę wstać i się wyprostować delikatnie i spróbować tej pozycji takiej bardziej anatomicznej, wstawię Wam tutaj zdjęcie, jak uda mi się oczywiście znaleźć takie z internetu, biologiczne zupełnie, i jak nie chce się Wam stać tak, to chociaż używajcie tego stołka, tego podnóżka, który jest pod nogi właśnie, który służy do wypróżniania, dzięki czemu właśnie odbyt układa się po prostu inaczej i jest łatwiej się wypróżniać i dzięki temu nie będą powstawały właśnie hemoroidy. Kolejnym bardzo ważnym elementem jest to, że jeżeli dojdzie już do świądu i już zaczyna nas po prostu swędzić i piec, to nie drapiemy, nie ruszamy, nie dotykamy, zakładamy świeże majteczki, świeżą bieliznę, wszystko ma być pachnące, wygotowane. Oczywiście niezbyt dużo tego płynu, ale w sensie świeże, świeże, wygotowane, czyste. Nie nosimy bielizny zbyt długo, unikamy przede wszystkim też owiewania tamtych miejsc. To nie tylko wpływa źle na pęcherz, ale też i na tę drugą część, więc unikamy owiewania. Czysta i świeża bielizna, nie dotykamy, absolutnie nie dotykamy i podmywamy się, przynajmniej tak 3 razy dziennie, to takie też optimum. I czopki. Wiele z Was też pytało się mnie, jakie to czopki, które to czopki, ponieważ w tamtym filmie nie powiedziałam konkretnie, których czopków używałam. Wstawię Wam tutaj zdjęcie, które to czopki u mnie się sprawdziły, ale jest jeden bardzo ważny element używania tych czopków.
Nie używamy ich tak, jak jest napisane na opakowaniu, tylko używamy ich troszeczkę dłużej. Po prostu przedłużmy sobie używanie tych czopków o tydzień i zobaczmy, czy będzie efekt, jeśli poużywamy ich troszeczkę dłużej. I przede wszystkim bądźmy w tym regularni. Aplikujmy ten czopek codziennie bądź 2 razy dziennie, w zależności od tego, jaki jest stan i poziom naszego zaawansowania choroby. Wtedy dostosowujemy sobie czy raz dziennie, czy 2 razy dziennie. Ja używałam osobiście 2 razy dziennie przez 2 tygodnie, czyli 2 opakowania zużyłam i to się u mnie sprawdziło rewelacyjnie. A na przykład osoba z mojego otoczenia po moim poleceniu używała tych czopków, używała raz dziennie przez tydzień, no i efekt był taki sobie, one po prostu później powróciły. U mnie nawrotu żadnego. Wyleczyłam je w 100%. Następnie mamy regularne wypróżnianie. Jeżeli wiecie, że na przykład nie byliście na toalecie 2 dni albo 3 dni, no to to jest stanowczo za dużo. Powinniśmy wypróżniać się przynajmniej raz dziennie. To jest taki optimum. Tutaj słowo optimum będzie chyba najbardziej popularne, ale to jest takie optimum raz dziennie. Jeżeli nie byliście 2 dni albo 3 dni, to znaczy, że trzeba zrobić coś, by po prostu się wypróżnić. Koniecznie wypróżnić na wczoraj. I ostatnim takim naturalnym elementem jest mleko. Spożywanie mleka, ponieważ ludzie dorośli generalnie mają problem z trawieniem laktozy, a w mleku wiadomo jest laktoza, no chyba że kupujecie mleko bezlaktozowe, no to wtedy nie. Natomiast spróbujcie kupić mleko z laktozą, normalne 3,2 mleko i napijcie się tak, rano wstańcie, napijcie się szklankę wody, taką wiecie, szklaneczkę, szybciutko, poczekajcie 15-20 minut, za te 15-20 minut szklanka mleka i zobaczcie, jakie będą efekty. Powinny być takie, jak myślę, to się też sprawdza świetnie i służy to też regularnemu wypróżnianiu. A jeżeli przestaniecie pić mleczko i przestanie to działać, to po prostu róbcie to regularnie, czyli pijcie mleko regularnie, codziennie szklanka wody, codziennie szklanka mleka, a najlepiej takiego jeszcze ciepłego i załatwione. Już chyba ostatnim podpunktem, tak na sam koniec, na zakończenie tej mojej wypowiedzi, jest to, że jeżeli się wypróżniacie i jesteście w stadium choroby mniej lub bardziej zaawansowanym, to po wypróżnieniu nie wystarczy tylko używać papieru toaletowego. Powinno się też po prostu umyć. Umyć mydełkiem, może szarym mydłem, bo jest najbardziej naturalne, szarym, delikatnym mydłem umyć się i wytrzeć do sucha. Bardzo ważne jest wycieranie się w tych miejscach do sucha. Nie wolno tam zostawiać ani trochę wilgotności, ponieważ samo to miejsce, samo z siebie wytwarza jakąś tam swojego rodzaju barierę, wilgotność i my, naszym zadaniem jest wytrzeć się absolutnie do sucha. Mam nadzieję, że skorzystacie z kilku tych porad, że te kilka porad sprawi, że będziecie czuć się znacznie lepiej. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, tak jak i pod poprzednim filmem, za co Wam serdecznie dziękuję za taką aktywność, że pomogłam wielu osobom, że się otworzyliście na te tematy. Wiem, że bardzo mało osób porusza tak trudne tematy, czego Ja nie rozumiem, no bo tak, my nie wiemy, Wy nie wiecie, to kto ma wiedzieć, tak? A czasami nie zawsze idzie się pierwsze co to do lekarza. Czasami samemu próbuje się znaleźć rozwiązanie na dany problem, jeśli nie jest aż tak poważny, więc ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że tutaj te moje porady chociaż trochę Wam rozjaśnią, pomogą. Jeśli coś nie wiecie, czy czegoś nie wiecie, to po prostu piszcie do mnie. Ja Wam zawsze chętnie odpowiem na wszystkie te wiadomości. Komentujcie to przede wszystkim, bo jak Wy piszecie, Wy mówicie o swoich przeżyciach, to inni też to czytają i mogą się po prostu uczyć, mogą coś dopytać. Ja też coś czasami odpowiem, coś podpowiem, także tutaj na konwersację liczę bardzo aktywną, także mam nadzieję, że się na Was nie zawiodę, zresztą nie, ja się nigdy na Was nie zawodzę, także trzymam kciuki tutaj za dużą aktywność, mam nadzieję, że pomogę przede wszystkim. No i co, trzymajcie się, pozdrawiam Was cieplutko, trzymajcie się, do następnego, buziaki. Pa, pa.